Audio Jungle. Audio Jungle.
Młody bo, młody bo, i podział tulipo, ej, haj, siuhaj, wystrona tulipo mi dziela. Ej, haj, siuhaj, wystrona tulipo mi dziela. Janicku, Janicku, zostań na Nicku, ej, haj, siuhaj, czerwoną lilią, podaruj ze mio. Ej, haj, siuhaj, czerwoną lilią, podaruj ze mio.
Panie burmistrzu, Szczawnica rozwija się i to widać na każdym kroku. Piękne bulwary, piękne nowe inwestycje, teraz kolejne dofinansowanie.
Staramy się, żeby tych środków finansowych było jak najwięcej. Praktycznie, że tak powiem, tematy związane z infrastrukturą mamy w całości opanowane, to znaczy się mamy zwodociągowaną Szczawnicę w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, skanalizowaną, doprowadziliśmy do Szczawnicy gaz, no ale tego nie widać. Natomiast no, widać przede wszystkim te projekty rewitalizacyjne, o których Pani wspomniała. One były bardzo dawno temu realizowane i taka promenada chociażby spacerowa już wymaga bieżącej konserwacji. Na tej promenadzie spacerowej już musimy, że tak powiem, pewne rzeczy odnawiać, odświeżać. Rewitalizowaliśmy Park Dolny, rewitalizowaliśmy Park Górny, rewitalizowaliśmy ulicę Zdrojową, tam chociażby mamy problem z fontannami, które na dzień dzisiejszy przerabiamy. To są stare projekty, ale też są projekty, które są na dzień dzisiejszy realizowane, związane z rewitalizacją, które są realizowane. Właśnie ta ulica Zdrojowa, o której wcześniej wspomniałem, ale też w przyszłości będzie jeszcze Park Górny rewitalizowany i wiele tego, tego typu pomysłów mamy.
To jest uzdrowisko, ale też stolica sportów zimowych, narciarstwa.
Znaczy to jest, to jest uzdrowisko, ale w większości na dzień dzisiejszy ten profil związany ze Szczawnicą to jest turystyka. E, Tych turystów jednak jest dużo więcej niż kuracjuszy. E, A jeżeli chodzi o sport, no to jest przede wszystkim kajakarstwo górskie w lecie, ale w zima to jest Palenica i od kilku lat wykorzystywana na, w programie Polski Mistrz na właśnie treningi kadry narodowej, treningi różnych środowisk związanych z narciarstwem, ze snowboardem.
Coraz bardziej jest ona kojarzona właśnie jako, jako tego typu miejsce do treningu wyczynowego.
A wydarzenia promocyjne, kulturalne?
No, przy wydarzeń promocyjnych, kulturalnych e, mamy o różnorakiej, tak powiem, specyfice, bo chociażby zaczynamy sezon letni w maju, weekendem majowym i później mamy te wydarzenia w okresie wiosennym, co jakiś tam czas mamy jakieś wydarzenia, natomiast wakacje praktycznie co tydzień są, wakacje co tydzień są imprezy kulturalne, które są ukierunkowane w, o różnym profilu, są pod turystę, pod kuracjusza, czasami to jest koncert w kościele, czasami to jest duży koncert plenerowy tutaj na, pod kolejką, no a też staramy się ten sezon turystyczny wydłużyć właśnie tymi imprezami turystycznymi, kulturalnymi. No i taką jedną z takich dużych imprez kulturalnych, która pozwala nam ten sezon wydłużyć, to jest Redyk Jesienny, który się odbywa w połowie października i Szczawnica jest, żeby nie powiedzieć przepełniona, jest w stu procentach obłożona już i rezerwacji nie ma od dwóch tygodni.
Czyli to już za dwa dni, w sobotę, powiedzmy, to jest tradycja, to już jest od...
To już jest tak, dzisiaj jest czwartek, tak, w sobotę jest Redyk Jesienny, do którego się przygotowujemy. Najazd ludzi, spodziewamy się, będzie bardzo duży. Z roku na rok jest coraz, coraz większa impreza e, i przyjęła się, to jest największy redykt, największy redykt w Polsce. E, te, że tak powiem, w tym roku też będzie e, przedstawiany w mediach, chociażby w różnorakich, w T V N-ie, w Polsacie, w, T, w T V P e, też będzie na ten temat przebitki będą, także to już się robi bardzo duża impreza.
Czyli zapraszamy do Szczawnicy, tak?
Tak, zapraszamy do Szczawnicy, ale prosimy, żeby wcześniej przyjechać, bo o jedenastej już chcemy z owcami iść, żeby później pod prąd nie jechać i nie, nie, nie było kłopotów logistycznych na, na trasie przejścia.
Moi drodzy, wielkie brawa, przyklaśnijcie! Szaflary! Jak widzicie, tradycja pasterska, moi taniec sobie. Więc ku temu tańcu przyjechali dzisiaj Sztandra ze Szaflar. Hulają na scenie. Zespół góralski Sztandra Szaflary. Jest to więcej, jest was naprawdę więcej. Parę tysięcy. Przyklaśnijcie. Napracowali się, zatańcowali, zaśpiewali. Zaśpiewali dla was na redyku. I dziękujemy, dziękujemy ślicznie. Łastowili zespół góralski Szaflar.